Cześć, witamy w Mapet Tuning. Dzisiaj przed nami zawieszenie gwintowane M T S Technik do Suzuki Swifta trójki, Suzuki Swifta czwórki, Suzuki Splasha i Opla Agili. Zacznijmy od przedniego amortyzatora. Hmm, oczywiście amortyzatory M T S Technik to lepszy ocynk, taki ala w kolorze złotym. Tak wyglądają e, spawy w przypadku M T S-a. Jest to naprawdę fajnie zrobione. Dalej mamy sprężyny główne, oczywiście wyprodukowane przez Eibacha i w zestawie odboje z osłonami. Nakrętka do regulacji to oczywiście hexacoil, przecięta tutaj, aby ułatwić regulację, i skręcana, kontrowana tą śrubką imbusową. Na tyle mamy konstrukcję osobno sprężyna, osobno amortyzator. Również sprężyna od Eibacha. Regulacja w tym aucie, z tego jak kojarzę, powinna iść do góry, ale to oczywiście wszystko macie w instrukcji. No i dwa amortyzatory sportowe, również kompletne, w tym sensie, że mają osłony i odboje w zestawie, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Wystarczy jedynie przełożyć górne mocowania amortyzatorów. Także zapraszamy po gwinty M T S Technik i nie tylko. Cześć!